Co jest?
Ja ci mogę, stary, powiedzieć ciekawostkę na początek, a raczej zagadkę.
No.
Czy wiesz, co to jest to wszystko?
T T T. No przecież jakieś ule.
To są domki dla owadów na zimę.
Dla owadów, a nie tylko pszczół.
Chyba, no. Nie, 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 ogólnie dla owadów.
Dobra, to tak. Dzisiaj Bogdan Bodzio i Bogdan Bogdanito.
Tak, cześć, jestem Bogdan Bogdanito. <laughs>
Ja Bogdana poznałem przez TikToka. No już trochę się schemat zaczyna robić.
I R L się zobaczyliśmy pierwszy raz na koncercie ekipy.
Na koncercie ekipy, tak.
<laughs>
No, dobra, to tam tyle wstępu. Zasadniczo zapraszam na TikToka.
Zasadniczo ja też.
Dobra, ja wyciągam moją księgę tematów. Jakbym actually nosił księgę z tematami do <laughs> rozkmin, to by było coś lepszego.
To było zajebiste, ale średnio wygodne.
No to dobra, taki dzienniczek malutki.
Jakby benefit tego ponad telefon to po prostu, że vibe by był, tak?
Vibe, tak, sam vibe.
<laughs>
Czego nie doceniałem kiedyś? Bardzo stawiałem przez y, dużą część swojego życia na użyteczność.
Na pragmatyzm taki czaję.
Tak, no, ale a vibe jest czymś y, też niesamowitym. Oj, zasadniczo jesteśmy przy takiej bogatej dzielnicy i jest, są bardzo duże okna i nawet oglądam sobie teraz telewizor normalnie, co ktoś puszcza, bo ma duży telewizor.
Mi się wydaje, że to Eurowizja leci, tak T B H.
No.
Polak jakiś śpiewa, ale nie, nie, nie wróżę mu szansy.
To ja mam pierwszy temat i w sumie pasuje, bo jest na temat imion. Jak myślisz, czy imiona mają wpływ na to, jak się kształtuje człowiek? Imię, jakie ma, a z racji, że mamy to samo dosyć staropolskie, myślę, że moglibyśmy sobie...
Bo ty, nie, ty jesteś Bohdan.
No, jeszcze bardziej staropolskie, no tak, ale zasadniczo mówią do mnie Bogdan.
No tak. Moim zdaniem generalnie, no to wszystko nas kształtuje, tak, jako ludzi i ma y, wszystko wpływ na naszą przyszłość, tak? To jest ten tak zwany efekt motyla. Na pewno jest część osób, na którą wpłynęło to, że miał y, dziwne imię i że rówieśnicy się z niego w szkole śmiali, tak?
No.
Ja, <laughs> no właśnie, ja na przykład miałem kompleks swojego imienia, myślę, że tak nawet do gimnazjum, nie?
<laughs> No. Tyrali z ciebie, czy...
Właśnie lekko tyrali, tak wiesz, serio lekko, ale ja to w swojej głowie wyolbrzymiałem, bo tutaj jakiś Janek siedzi, Ola, Rafał, ktoś tam, nie?
No, no, no.
I kurwa Bogdan.
Normalni, no.
<laughs> No, a właśnie, ym, mogę sobie tak klnąć?
<laughs> Kurwa Bogdan, no.
W wyjebaniu? Dobra.
Da w chuj, no.
Ktoś ma słabszą gdzieś tam psychikę, to może to być jakiś bodziec do bycia potem takim klasowym lek lekko gdzieś tam popychadłem.
Ja w sumie zawsze byłem zadowolony, że mam takie dziwne imię. Tak się cieszyłem w sumie, że gdzieś tam odbiegam y, tym chociaż imieniem od normy. No i oczywiście ziomki tam tyrały bekę czasami, ale to tak wiesz, no przyjacielsko. Czy mnie to jakoś ukształtowało? No właśnie, kurde, ciężko powiedzieć, czy to jest jakiś, wiesz, jedna tysięczna procenta, co zmieniła mój charakter, czy to jest na przykład dziesięć procent.
Mhm. Ja zawsze y, beczkowałem, że właśnie mnie starzy w zemście tak nazwali, bo mam ojca Zbigniewa i mamę Lucynę. <laughs> I oni, a kurwa, tego <laughs> zjeba Bogdan nazwiemy, żeby też nie miał za kolorowo.
Dobra, to możemy przejść do kolejnego. Dobrze czasami zamykać tematy, bo czasem dobrze mieć rozdziały, o.
Dobrze, dobrze.
Jesteś se i se żyjesz.
Tak jest, to się zgadza.
I kiedyś se nie będziesz żył, ale nadal powiedzmy dzieci czy tam ktokolwiek, ziomki będą o tobie pamiętały, nie? Oni umrą, Ich dzieci już prawdopodobnie nie będą wiedziały, kim jesteś. Ale gdzieś tam powiedzmy się zapiszesz czymkolwiek, jakkolwiek w społeczeństwie, ale z czasem to wspomnienie o tobie będzie zanikało. Tutaj jest wiele odnóg, w które możemy wejść. Właśnie możemy się skupić na osobach, które taki high score wbiły. Kto jest osobą, która jest najdłużej znana na całym świecie? Albo będzie. Jakiś Jezus, jakiś...
Ja kurwa chciałem strzelić w Jezus Chrystus też. Ze współczesnej bardziej historii, no to co, jakiś Adolf Hitler, tak?
Mhm.
Ale widzisz, my jesteśmy właśnie biased, bo my jesteśmy wychowani w wierze katolickiej.
Mhm.
Myślę, że jakiś tam Mahomet, tak, i tak dalej. Dla każdej wiary raczej to obstawiałbym, że właśnie na czele rankingu będą yy, hedzi każdej, każdej z wiar, nie?
Mhm.
Ja prorokowie liści.
A jakiś Mojżesz na przykład, czy to jest jakaś realna osoba w ogóle? Nie wiem.
Tak, bo to trzeba by było wysłuchać opinii jakichś historyków, a nie właśnie katechetów, nie?
Tak, tak. Bo Jezus to był, ale Mojżesz to już tak mi się wydaje, że to mogła być po prostu opowieść wymyślona o kimś. Nie, dobra, może nie Mojżesz, ale na przykład Noe, nie? Noe to raczej wymyślona osoba. Czy nie? Czy nie?
No, nie.
Czy pierdolę? Czy, czy walnąłem jakieś...
<laughs> Nie, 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 no, ale y, też często jest tak, że właśnie osoba mogła istnieć, ale to, co zrobiła, mogło być dopisane, co nie?
Tak, albo, no tak, chyba w formie mema coś takiego było, że możesz ci zjeść Monalizę, nie?
Czyli no.
I teoretycznie będziesz miał przypał, ale będziesz zapamiętany w chuj długo, jako osoba, która wpierdoliła Monalizę. Zasadniczo jest dużo rzeczy i dosyć łatwo mam wrażenie, że jest zapaść w historię, tylko no jakim kosztem, nie? Czy warto?
No tak, no ja myślę, że wiesz, <laughs> no,
Że warto zjeść Monalizę. I się zastanawiam, czy na przykład zjedzenie Monalizy jako akt sztuki, no czy, czy można by to było załóżmy zaliczyć jako sztukę? Pierdalasz największe, jakby powiedzmy największe dzieło, no jedno z większych, no w jakimś celu, tak? Wywołujesz kontrowersję, a sztuka trochę chyba na tym polega. Uważam, że mógłby ktoś zrobić dla, dla samego zrobienia tego, nie, nie żeby być znanym czy coś, i faktycznie można by to było rozważyć w takich aspektach kulturowych.
ale musiałbym mieć na to pozwolenie, nie? Ja mniemam, że to działa na tej zasadzie, że jak, nie wiem, komuś palisz na przykład domek letniskowy, tak?
Ale Mona Lisa należy do kogoś?
Tym podmiotem może być na przykład państwo nawet, tak? No ale też mogę pierdolić, kurwa, bo się chuja znam, ale wydaje mi się, że jak popełniasz, <laughs> że, że jak popełniasz przestępstwo wbrew jakiemukolwiek podmiotowi, no to jest jakoś wyceniany i, i na tą kwotę odpowiadasz.
Mhm, mhm. <laughs> No, dobra, ale to, to to jest prawnie. A jakbyśmy tak spojrzeli etycznie, no wiesz, ludzie się wkurwią, że zjadłeś Monalizę, ale oni się tak o... Na przykład wiesz, ja bym się nie wkurwił, dla mnie by to było wow. Ktoś odpierdolił niezłe gówno i jakby trochę szanuję, bo mi nie zależy na tym, żeby ta Mona Lisa tu była, nie? Myślę, że jest już przeanalizowana na wszystkie strony i to jest tak, no nie, no dobra, ma nadal wartość, okej, ale zjedzenie tego też doda nowej wartości, nie?
Nie zakułoby mnie w, w serce taki performance. Nie miałbym wow, tylko bardziej <laughs> miałbym w chuj bekę.
<laughs> No.
Zgodnie z moim y, kompasem
No. Proszę, proszę. Kręci, ale to się wytnie.
to się wytnie.
Z moim kompasem moralnym by się to nie kłóciło. U nas ostatnio ulubione powiedzenie z ziomalami to jest zabaweczka, nie? Z- musisz się bawić się życiem, nie?
Zabaweczka?
Zabaweczka i tak dalej, no.
Dobre, fajne, fajne, pozytywne.
I <laughs> no, no.
Ale to jest spoko właśnie, to lubię w YouTubie, że jak wrzucam coś, nad czym mam taki stan albo jeden, albo zero, gdzieś tam pomiędzy, to w komentarzach jest wszystko, od jeden do zera. I to jest fajne, bo każdy ten punkt widzenia trochę ma racji, nie?
No i to właśnie też mnie przytłacza, nie? I dlatego ja rzadko kiedy mi się włącza taki mudzik na taką dyskusję, jak my teraz mamy, bo po prostu tak, i zazwyczaj ciężko jest dojść do jakiejś obiektywnej prawdy, nie?
Nie ma co overthinkować. Mhm.
Ile ludzi, tyle poglądów na daną sprawę.
No, to ja też ostatnio jakby zmierzam do takiego upraszczania mojego myślenia. W ciągu dnia, jak wpadam w jakieś takie zastanawianie się w tym stylu nad pewnymi konceptami, to mnie to męczy, ale jak wiesz, jest wieczorek, jest ten chillera, to ja uwielbiam. Ja, wie, ja wtedy wskakuję do wody, żeby sobie popływać, w tym, no tak jakby do baseniku. Dobra, to dojebałem trochę z tym porównaniem, ale... O, to jest grube. Wiadomo, to też jest coś, na co nie będziemy mieli odpowiedzi, ale myślę, że pogdybać spoko. Jakby istniały tabletki z poglądami innych ludzi. Wyobraźmy sobie, że bierzesz tabletkę swojego kumpla, przeżywasz jakby jego życie jego oczami, tak wiesz, skondensowane w ciągu jednej sekundy i rozumiesz jego pogląd.
Mhm. Mhm.
No bo wiadomo, że jakbyś był w jego ciele, to byś myślał tak jak on i byś rozumiał to, co on rozumie.
Mhm. Mhm.
Więc powiedzmy, że bierzesz taką tabletkę i wchodzisz w buty danej osoby, której tabletki bierzesz, nie? To tabletki Hitlera wychodziły jak takie, wiesz, zabronione. Bo wtedy ludzie mogą, wiesz, biorą to i zaczynają, załóżmy, myśleć tak jak on, nie?
No tak.
Rozumiesz jego punkt widzenia, no to tak...
Takie, ty kurwa, rzeczywiście zajebów, tak?
No, <laughs> tak, no tak, mniej więcej tak.
O kurwa. Wszystkim, nie?
No, można gdybać na ten temat, bo dzisiaj jest dostęp do większej ilości informacji niż ta, do jakiej miał dostęp Hitler.
I byłbyś odporny na...
I, i mógłbyś w, w tym momencie, jak to weźmiesz, faktycznie to czuć, ale jak już ten efekt na przykład z ciebie zejdzie, to tobie ci nie, nie pozostało, nie?
Okej. Okej, no ale to to by było... Jeżeli bierzesz y, mądrze ten stestowany, no to git, ale no mimo wszystko, jak to byś dał, chciał dać do publicznego używania, no to w chuj dużo będzie przypadków, gdzie to się źle skończy.
No tak, to zdecydowanie.
Więc to by było, na, no to by było nie...
Nawet pod samym wpływem, tak?
No i teraz follow-up. Tabletkę Hitlera i tabletkę jakiegoś tam Dalaj Lamy, załóżmy, i naraz. I robisz to tak jeden, jeden dzień takich tam.
Nie, czego nie miksować z czym.
I chłopie wychodzi, że Dalaj, Dalaj Lama taki gorszy człowiek po prostu, nie? Taki, wiesz, że Właśnie tak.
Obiektywnie wiesz, że źle robi.
Taki był chamski dla swoich ziomali, że był taki, wiesz, no, że tak nie gadał z...
No. Tak, że Dalaj, nikt nie lubi Dalaj Lamy, nie? Nikt nie lubi. A, a Hitler to był taki ziomek.
Można jeszcze bardziej sfollow-upować tą, y, tą teorię, czyli założyć, że gdybyśmy zajebali naraz tabletki wszystkich ludzi aktualnie żyjących na Ziemi, to dochodzimy do momentu, gdzie osiągamy koncept obiektywnej moralności na przykład, nie?
Dawaj, no właśnie, na, na to, to chciałem. Uuu, uuu.
I obiektywnie dobrych poglądów
Mhm. Ale ciekawe, jak, jak bardzo byłbyś empatyczny wtedy. Mam wrażenie, że no, że no wiadomo, że ciężko by było połapać się w głowie pewnie z, tym, z tą wiedzą całą.
do innych ludzi, nie?
Ja właśnie ciekawe, kogo, kogo tabletki byłyby najdroższe. Zakładając, że przyswajasz jego punkt widzenia razem z wiedzą, którą on posiadł. No to jakiś takich mózgów, nie?
Że jakiś Jan Paweł drugi jeszcze wchodzi w grę i tak dalej.
O kurwa, takie tabletki Jana Pawła drugiego.
<laughs>
I tak wiesz, a, a no właśnie, mo, albo nie, nie?
By się okazało właśnie, kurwa!
Ale na pewno byłoby ciekawie. Myślę, że ciekawe byłoby też czasami branie takich tabletek, jeżeli by istniały, wiesz, tam ludzi sprzed dziesięciu tysięcy lat.
Jaskiniowców, nie?
No, bierzesz i kur... i totalnie inne, nie? I nagle
<laughs> Jeszcze bardziej abstrakcyjny koncept, takie tabletki, tylko że zwierząt.
zwierząt, bierzesz se kwiatka, mlecza i se chillujesz na słońcu.
No albo nie, swojego psa na przykład.
O, zajebiste, no.
Ale to mogłoby też bardzo bad tripowo na ciebie zadziałać. To znaczy mógłbyś wziąć taką tabletkę twojego psa i w momencie jakbyś zrozumiał, w jaki sposób on myśli, to na przykład mógłbyś stwierdzić, że w sumie to między nami nie ma relacji, nie? Jednak to jest jednak mało świadome zwierzę.
Ej, dobra, zmieniamy, zmieniamy miejscówę, żeby było, żeby było, e, no inny kadr.
Nawiasem mówiąc. Zmieniamy miejscówkę. Dobrze, bo już ze trzy razy miałem taki feeling, że spadam tam za plecy, nie?
To co? Że jest ciepło, tak? No, w końcu.
Tak, że ciepła pogoda boostuje w chuj mood.
Zasadniczo to mam jeden kubeczek, nie? Ja wiem, ja przez całe życie mówiłem, że zima jest lepsza.
Nie, nie, nie.
Ja miałem dobre argumenty i ja nie mówię teraz, że ja się wtedy myliłem, tylko po prostu moje uczucia się zmieniły. Ja w tej chwili już wolę ciepło, <laughs> wolę jak jest jasno, jest bezpieczniej, jest fajnie, w nocy można łazić i jest właśnie krótki rękawek. Tak samo jak myślę, że taka pogoda może wpływać na humor, to się zastanawiałem ostatnio, na ile takie negatywne myślenie może cię wprawiać w zły humor. Często widzę u ludzi coś takiego, że se lubią posłuchać smutnej muzyki. Przy muzyce mój mózg produkuje teledysk, gdzie ja jestem głównym bohaterem, to przy smutnej muzyce to jest taki, kurde, smutny teledysk, gdzie dzieją się smutne rzeczy i tak dalej. No i się zastanawiam, czy takie myślenie tymi emocjami negatywnymi, czy nie powoduje właśnie takiego smutku.
Myślę, że na sto procent takie negatywne myśli jakby snowballują ten efekt, że jesteś smutny, ale często jak miałem gorszy mood, to wtedy właśnie słuchanie smutnych piosenek pomaga, co nie?
No.
Wtedy jest przyjemne
Że to pozwala tak przełknąć to, nie? Że tak przeżyć to.
fetyszyzowanie swojego smutku, czyli odnajdujesz taką nutkę przyjemności w tym, że jesteś smutny i że się zagłębiasz w to uczucie.
Aha. Aha.
To jest bardzo odważna teza, że wszyscy, którzy mają mood na posłuchanie smutnej piosenki, to akurat są smutni, nie? Wątpię, że tak jest.
Tak, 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 tak.
Prawdopodobnie nie każdy tak ma, nie? Ale tak to działało w moim przypadku.
Bo też to ogólnie pyta, pytałem o takie, załóżmy właśnie myślenie, że to mi się nie uda, nie ma szans, wiesz, takie, takie marudzenie.
To zdecydowanie na pewno wpływa na twój nastrój. Nie jestem kurwa w skórze osób, które tak robią.
No, dokładnie.
Ja wiem, że ja tak też kiedyś troszkę więcej miałem niż mam teraz.
Ja czasami tak mam.
Z kolei zwalczyłem to w drugą stronę, że teraz co, co by się nie działo wokół mnie, to mam totalnie wypierdolone. U mnie to bardziej wynikło tak, że to zostało wręcz spuszowane, nie? Że ja tak jestem wkurwiony, jestem zły na siebie i jakby manualnie biorę kurwa swój mózg i przenoszę go kurwa do innej myśli, nie?
Nice. No, tak trzeba, trzeba się tego nauczyć.
I on za... za... Tak. I wiesz, on za półtorej sekundy wraca, nie? Ja mówię, kurwa, nie, ty zjebie. I znowu, nie? <laughs> Czasem, z czasem, z czasem i on na przykład tu już, kurwa, się nauczył, wytresował siedzieć tu trzy sekundy, nie? I myśleć sobie pozytywnie.
Dobre, dobre. Ej, podoba mi się, podoba mi się, bo opisałeś to w taki sposób, że do mnie przemawia.
No. Tylko to znowu wracamy do tego samego. Ja mam swoją perspektywę, na mnie to zadziałało. Pytanie, czy to zadziała na kogokolwiek innego, co nie?
Tak, dokładnie, dokładnie, tak. Jeden lek nie jest dla wszystkich w tym wypadku, bo czasami to no, Może. No dobra, a jakie miałeś tematy?
Koncept monogamii. Jak się zapatrujesz na to?
Czekaj, monogamia to jest jedno, poligamia to jest dużo.
Tak. Ja uważam, że przez osoby starszej daty na przykład marihuana jest uważana za ciężki narkotyk. Bo po prostu tak się przyjęło, krążą jakieś miejskie legendy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To ja tą sytuację jestem w stanie wprost jeden do jednego porównać. I ja na przykład jestem zwolennikiem sto procent otwartego związku i uważam, że samo przespanie się z inną osobą jest tak naprawdę czymś w społeczeństwie uważanym za złe.
Mhm.
Ja jakiekolwiek kłamstwo w związku uważam za, za zdradę już w tym momencie i to zdradę taką w bardzo złym...
Okej, no okej. Czyli przy uprzednim ustaleniu w związku możliwość seksu z inną osobą jest git.
Tak, w sensie, tak, bardzo ubolewam nad tym, ale muszę się pogodzić z tym, że aktualne realia są takie, że defaultowa opcja to, że jest to zakazane mhm. i akceptuję te realia i dostosowuję się do nich, że chcę to ustalić z drugą osobą.
Tak, to... To mi się wydaje dziwne wręcz, że aż tak się przyjęło związki chłop-baba. Ja już nawet mówię, że różnopłciowe, no bo to, to już, no ale dobra, już mówmy nawet jednopłciowe, to też jest zazwyczaj, są dwie osoby i gdzieś tam też się nad tym zacząłem zastanawiać. Może prostolinijnie, może nie, ale masz zwierzaka, którego kochasz, nie? No ale czasami masz dwa zwierzaki i też je kochasz i to nie znaczy, że tego pierwszego kochasz mniej.
Tak, a to jest w ogóle jeszcze inny koncept niż poligamia, to jest, yy, to się nazywa bodajże poliamoria. Możesz kochać wiele osób naraz, niekoniecznie być z nimi w formalnym związku, choć to też jakby, no hello, jestem w stanie kochać tą osobę, tą, tą i tą, co nie?
Nie mam osoby w znajomych, która by, a mam dużo znajomych, y, która by no, była w takim związku, w jakikolwiek sposób, nie?
Moment takiego w związku maksymalnego zaufania osiągamy wtedy i jesteśmy w stanie zaufać tej drugiej osobie i schować ten pierwotne uczucia, takie jak zazdrość gdzieś do, do kieszeni, że nic złego się tak naprawdę w tej sytuacji wydarzyć nie może.
Właśnie, no.
Zakochać się w drugiej osobie przypadkowo możemy na ulicy i nie uprawiając z nią seksu. I też związek jest na takie ryzyko wystawiony. I też trzeba sobie wtedy z tym jakoś radzić. To, że poczujemy nagle jakiś pociąg do drugiej osoby, to nie znaczy, że musimy się temu poddać, tak? Bo na takie sytuacje jesteśmy też narażeni, nie wiem, w windzie, kurwa, na schodach.
To jest strasznie dużo odnóg. To jest skomplikowana sprawa. Ja też podchodzę z założenia takiego, że zazdrość jest raczej niezdrowym uczuciem.
Mhm.
Jest to coś, czego nie powinno się kultywować. Chęć ograniczenia partnera tylko do siebie jest swego rodzaju zazdrością. Ograniczasz pewne ścieżki szczęścia dla tej osoby. Nie, nie trzeba uprawiać seksu, żeby się zakochać w innej osobie. Tu też uważam, że na przykład właśnie seks jest o wiele za bardzo w społeczeństwie postrzegany jako coś niesamowitego.
I w ogóle edukacja seksualna w społeczeństwie leży. Bardzo dużo osób nie rozmawia na przykład, nie stara się polepszać między sobą swojego życia seksualnego, nie? A mi się podoba to, a mi to i tak dalej, nie? Dla osób starszych to jest taki temat tabu, że po prostu ten seks sobie gdzieś jest, ale kurwa się o nim nie rozmawia, nie? Dowodem na tą tezę jest to, że ja mam taką opinię, tak? Czyli brak kurwa dowodów. <laughs>
Żeby nie było, to też nie jest tak, że ja tu głoszę, że teraz wszyscy powinni być w związkach wieloosobowych, tylko mi jakby tak się zastanawiając czysto nad tym, doszedłem do wniosku po prostu, że trochę jest ułożone w pewien sposób to społeczeństwo i to mnie dziwi. To mnie dziwi, że jest aż tak, że jest takie z automatu negatywne patrzenie na takie rzeczy, które w mojej głowie wydają się, że są normalne. No dobrze, ale dlaczego to zostało tak zrobione?
Tak?
Myślisz, że przez przypadek, czy były powody? Bo ja uważam, że były jakieś powody, nie?
Nie. Tak. To teraz powiem Perspektywy osoby, która lekko sceptycznie podchodzi do kwestii wiary, co nie? Tak samo jak wiara dla ludzi była pewną odpowiedzią na pytanie o sens życia, dlaczego powinniśmy czynić dobro, o to, co się z nami stanie, odpowiedzią na taki strach, to tak samo taka monogamia, koncept ślubowania sobie miłości na zawsze, był taką odpowiedzią na strach po prostu przed samotnością, na stare lata.
Mhm. Czyli takim bezpieczeństwem.
Tak, ta osoba sobie kiedyś od nas pójdzie, a my już będziemy za starzy i za mało atrakcyjni, żeby znaleźć sobie drugą osobę, tak? I wydaje mi się, że to może wynikać gdzieś tam z tego. My sobie ślubujemy, że jesteśmy tylko i wyłącznie swoi. Mo- moja bardzo śmiała teza jest taka, jest to pewna taka konserwatywna pozostałość po naszych poprzednich pokoleniach i że z czasem i ze wzrostem świadomości społeczeństwa na temat seksu, na temat seksualności ludzi, na temat ich uczuć, emocji i tak dalej, że to będzie też powoli odkładane na dalszy plan.
To na pewno jest moim betem, że w przyszłości społeczeństwo będzie bardziej w stronę poligamii, no.
Tak. To jest po prostu jedna z tych rzeczy, które są, bo są, ale nie ma za bardzo na nie uzasadnień i będzie się od nich odchodziło, nie?
No też, żeby nie było, czuję w jakiś sposób potrzebę, żeby to powiedzieć. Samo to, że mam taki pogląd, nie znaczy, że mam chęć pójścia w poligamię. I też uważam, że, że często się tak trochę myśli, że jeżeli ma się dany pogląd, że coś jest okej, to jest takie trochę od razu, o, że ty właśnie tak, no, że tak.
Że to on to robi, no.
I, i jest taki strach przed byciem ocenianym.
Zakładając, że masz taki pogląd, jaki masz i że bardzo się kochacie z twoją dziewczyną, <laughs> ona wychodzi z taką propozycją.
Oho, dobra. No i dobra.
I jaka jest twoja reakcja?
Skoro ja nie mam oporów ani chęci, czyli jestem neutralny, to git. Wiesz, nie ma plus i minus, czyli zero, tylko jest plus i zero, czyli plus.
Dużo osób bardzo, jak myśli nad całym tym konceptem, to przeinacza, że to jest, wiesz, tu skrajność albo tu skrajność. A tak naprawdę jak są dwie osoby, które są gdzieś tu po środku i na przykład docelowo chcą być tu, to nie jest tak, że o, tu i zobaczymy, wszystko rozpierdolimy najwyżej, tylko wiesz, powolutku, krok po kroku.
No. No, no, no. Jestem ciekaw, bo jak, no wiem, wysracie się w komentarzach pewnie niektórzy, ale jakby spoko, wręcz zachęcam, bo tu nie chodzi o to, że, że my mówimy, że mamy rację, tylko podajemy swój pogląd.
Ja ogólnie lubię bardzo taką dyskusję na zasadzie, że ktoś nawet napisze mi, że totalnie się nie zgadzam, totalny opozyt, co nie? Ale jak już ktoś wchodzi na jakby ten stopień, że jak ty możesz tak uważać, nie? Że jak ty możesz być w takim związku, no to to już dla mnie jest takie lekko upośledzony punkt widzenia, co nie? Kłóci się bardzo z moją taką wolnościową yy, wizją na świat.
No dobrze, także proszę o niezjedzenie w komentarzach, tam się grzecznie zachowujcie, wpadajcie na TikToka do Bogdana.
Generalnie tam ten, nie jestem taki yy, elokwentny. Znaczy tu też nie byłem w sumie, co ja pierdolę, tu też byłem debilem, ale...
Dajcie znać, bo to coś czuję, że tu, tu se można pogadać w komentarzach sporo. Trzymajcie się i do następnego. A odcinek o paraliżu sennym jest jeszcze na przyszłość przełożony, bo to dłużej zajmie.